Coś jak on by ci gadał, że ci nagrał, to on nie nagrał, bo on nie nagrywa, bo jak się to nazywa? Bo on ma zjebany komputer i by mu wyjebało. Nigdy. Nigdy. A, ostatnio goni ten kurwa król enduro. Król enduro nie umiesz. No, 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 palec już siedzi, taka prawda. Idę.